Zasubskrybuj kanał, a już zawsze będziesz na bieżąco z nowościami z Minecrafta. Wszyscy nowi widzowie niewątpliwie są zadowoleni z kontentu, jaki tutaj dostarczam. Dołącz do nich. Mocno spóźniony przegląd ze względu na moją niedyspozycyjność zdrowotną, za co was serdecznie przepraszam. Jednocześnie obiecuję, że dam z siebie wszystko, by kolejne filmy z omawiania pojawiały się punktualnie jak dotychczas. Dziś omówimy snapshot, który mocno poprawia działanie miedzianych golemów, dodaje nowe komendy oraz, co szalenie ważne, wprowadza tajemniczą aktualizację oświetlenia. Oprócz tego dziś omówimy sobie informacje, jakie poznaliśmy na temat nazwy nowego jesiennego dropu oraz eventu z tym związanego. Jednak nim przejdziemy dalej, chciałbym was serdecznie zaprosić na serwer xskyblock.pl, gdzie dziś o godzinie 19 startuje nowy tryb RPG. Można powiedzieć, że przeniesiony zostaje do Minecrafta cały i znany oraz kochany w Polsce Metin. Exp swoją postać, zwiększaj poziomy i odblokowuj ekspowiska, pokonuj bossów i wykonuj zadania. Zajrzyj na serwer, zobacz, potestuj, a może przypadnie ci do gustu i odnajdziesz to, co da ci masę godzin dobrej rozgrywki. Tymczasem zapraszam do oglądania. Dzisiejszy spóźniony przegląd zaczniemy od ujawnionej nazwy nowego dropu. Tegoroczny jesienny drop Mojang postanowiło nazwać jako The Copper Age, czyli po polsku Era Miedzi. I trzeba przyznać, choć nazwa wydaje się być trywialna, to jest szalenie trafna. Nazwa dropu została ujawniona w kolejnym odcinku serii Minecraft Monthly. Oprócz wymienienia wszystkiego, co będzie ten drop zawierał i oczywiście ja pełny przegląd dla Was wkrótce przygotuję i opublikuję w momencie wydania tego dropu, to również tam została zapowiedziana nowa, początkowo wydawało się ciekawa aktywność, ale koniec końców chyba nie do końca. Mianowicie, konkretniej rzecz ujmując, zapowiedziano wyzwanie miedzi. Jest to kolejne wyzwanie społecznościowe w ramach dropu Epoka Miedzi. Wszyscy gracze tylko i wyłącznie w wersji Bedrock Edition mają wyzwanie wykopać 50 milionów bloków rudy miedzi. Czas jest do godziny 17 2 września 2025 roku. Wyzwanie niewątpliwie nie będzie trudne, na pewno graczom się to uda. Jednak co za to wyzwanie dostaniemy? Otóż każdy gracz tylko w wersji Bedrock Edition będzie mógł odebrać coś takiego. Możliwość założenia na głowę otwartej miedzianej skrzynki, w której jest zamknięta głowa skarlałego miedzianego golema. Czy jest to warte wyzwania? Czy w ogóle warto się o to starać? Cóż, ja na Bedrock Edition nie gram, więc dla mnie nie ma to większego znaczenia, ale być może niektórzy z was będą chcieli coś takiego mieć na swoim skinie.
Przejdźmy do rzeczy szalenie dziwnej, ale jednocześnie najciekawszej, a mianowicie Mojang w tajemnicy, ponieważ w żadnym changelogu nie zostało to wspomniane, zmienił cieniowanie i oświetlenie w Minecraft, które na pierwszy rzut oka wielu z Was niewątpliwie zauważy. Generalnie najlepiej jest to widoczne podczas zmiany pory dnia. Kiedy pojawiamy się świeżo na świecie, od razu widzimy, że świat jest ciemniejszy. W przypadku poranków różnica jest zauważalna, jednak nie da się ukryć nie aż tak wyraźnie jak w przypadku zachodów słońca. Dopiero wtedy widać, że obecnie od dzisiaj świat jest znacznie ciemniejszy. To są konkretne porównania, jak wygląda moment, gdy stworzymy świat wcześniej oraz oczywiście teraz. Różnica jest bardzo dobrze widoczna. Świat wydaje się być nieco jakby pochmurny. Zupełnie inaczej jest w przypadku pomieszczeń. Na przykład w domkach mamy teraz zdecydowanie bardziej cieplejszą pomarańczową kolorystykę oświetlenia. Jeśli chodzi o świat podwodny, również oświetlenie jest cieplejsze, tak samo jak i w Netherze. Jednak tam, trzeba przyznać, zdecydowanie naprawdę to pasuje. Największy problem, jaki ja osobiście z tym mam, to kwestia, czy jest to rzecz zaplanowana i powinniśmy się teraz do tego przyzwyczajać, czy może jakiś błąd. Osobiście najbardziej podejrzewam, że są to nowości pod Vibrant Visuals, tylko dlaczego Mojang o tym w ogóle nie wspomniało w changelogu? To jest ciekawa kwestia. Przejdźmy do zmian związanych z miedzianym golemem. Te od teraz są w stanie zaglądać do skrzynek, które stoją ponad nimi. Niestety tylko do limitu dwóch kratek, bo do skrzynki, która jest wyżej, już nie sięgną. Co w sumie też ma sens. Hitbox miedzianego golema został pomniejszony do 98 setnych wysokości bloku, tak by ten mógł bez problemu zmieścić się pod blokiem, jeżeli musi przejść do innej części, na przykład pomieszczenia. Tworząc miedzianego golema obok postawionej już miedzianej skrzynki, po zespawnowaniu go zrobi się z tego skrzynka podwójna. Coś, na co z pewnością wielu graczy nawet nie zwróciło uwagi, w tym też ja, a mianowicie kiedy ściągaliśmy nawoskowanie czy patynę z miedzianego posągu, nie było cząsteczek. Te, jak widzicie, teraz wyświetlają się poprawnie. Kolejna rzecz, której z pewnością wielu graczy nawet nie zauważyło, a mianowicie posąg w pozycji siedzącej, oprócz tego, że był lekko cofnięty do tyłu względem standardowej pozycji, to i jego piorunochron był znacznie krótszy. Dziwne, ale ciekawe.
Miedziany golem otrzymał swój slot w postaci slotu na siodło i to właśnie w tym slocie oryginalnie mamy postawiony na nim mak. Co ważne, slot na głowę, w którym to wcześniej przechowywany był mak, nie został usunięty, przez co możemy dawać temu mobowi bloki w dwóch różnych, jak widzicie, pozycjach. Dodano nowy język halicki, który jest grupą dialektalną języka ukraińskiego, a konkretniej grupy galicyjsko-wołyńskiej. Sporej ilości zmian doczekał się kursor. Przede wszystkim, jeśli najdziemy na jakiś przycisk, pojawi się łapka, która pokaże, że dany przycisk możemy kliknąć. W przypadku, jeśli klikniemy na jakiś suwak, również kursor, jak widzicie, ulegnie zmianie. Zmiany kursora również zobaczymy na czacie, jeśli na przykład zrobimy screena i byśmy chcieli takiego screena odpalić. W ustawieniach myszy możemy sobie włączyć lub wyłączyć modyfikację kursora, jeśli na przykład ta zmiana nam się nie podoba. Mojang dodało 4 nowe reguły gry, czyli popularne game rule, które do tej pory były możliwe do modyfikowania, ale tylko za sprawą modyfikacji plików serwera. Pierwsza z nich, Allow Entering Nether Using Portals, jest oczywiście domyślnie na true, jednak jeśli włączymy sobie to na false, wówczas nie będziemy w stanie w ogóle użyć tego portalu, by dostać się do wymiaru. Game Rule PvP domyślnie na true, ale jeśli zdecydujemy się przełączyć to na false, wówczas PvP na serwerach nie będzie możliwe. Tak samo oczywiście jak na światach single player. Game Rule Spawn Monsters pozwala nam ustawić, czy w nocy będą pojawiały się potwory, czy też nie. Domyślnie oczywiście na true. Jednak zaś jeśli ustawimy na false, to ani w nocy, ani w żadnych podziemiach nie spotkamy żadnego wrogiego nam moba. I ostatni Game Rule Enable Command Blocks, który ponownie domyślnie jest na true, pozwala nam włączać lub wyłączać command bloki. Pojawiła się możliwość wyświetlania główek graczy za sprawą nowego prostego parametru. Jest to parametr player, gdzie możemy sobie w nawiasach dać nazwę, a także nick gracza. Po użyciu takiej komendy główka gracza, w tym przypadku moja, wyświetli się na ekranie. Również możemy dodać do tego parametr czapki jako true albo false. W przypadku false wyświetli się nasza główka bez czapki. Redstone'owy ekwipunek w trybie kreatywnym uległ mocnemu pomniejszeniu, ponieważ zostały usunięte wszelakie warianty piorunochronów oraz została dodana nawoskowana miedziana skrzynka. Z większych zmian na dzisiaj to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że przegląd Wam się spodobał i będziecie oczekiwali kolejnych.